Starałem się dawać z siebie wszystko i staram dalej. Deklaruję na pewno, że zrobimy wszystko. Wszystkim zostaje tak naprawdę jedna szansa na wiosnę.
Czy twoim zdaniem może zdarzyć się w Polsce tak, że nikt nie będzie miał minimum olimpijskiego i nikt nie pojedzie reprezentować Polski w biegu maratońskim na olimpiadzie?
Jakby się nie było przygotowanym, to ciężko jest przez czterdzieści dwa kilometry stawiać mu czoła. Chcę ciężko trenować, nie boję się treningu, nie boję się wyzwań.
Moim Państwa gościem jest aktualny mistrz Polski w maratonie Kamil Jastrzębski. Witam Cię, Kamil, bardzo serdecznie. Powiedz, gdzie Cię złapałem w tym momencie, bo y, wygląda na to, że jesteś chyba pod namiotem w lesie. Czy to prawda?
Witam serdecznie, bardzo mi miło. Obecnie przebywam w namiocie tlenowym, wysokość tysiąc osiemset metrów. To jest już tydzień czasu prawie. No w ten sposób aklimatyzuję się do planowanego w przyszłym roku w styczniu wyjazdu w Wysokie Góry. Zobaczymy, czy to będzie Kenia. Bardzo bym chciał, no ale wszystko będzie zależne od sytuacji w kraju związanej z lotami, jak będzie to wyglądało z powrotem.
No tak, czy pan premier nas wpuści i wypuści?
Czy...
No to, to są, to są pytania do, do naszych polityków. Ja chciałem z tobą porozmawiać o, o roku, który minął, roku, który był dla ciebie ważny. Hmm, Powiedz, czy ty widziałeś taki film jak Underdog, w którym zagrał Mamed Chalidow i Eryk Lubos, o zawodniku M M A, na którego nikt nie stawiał właściwie i życiowo, i sportowo. Widziałeś czy nie? Jeżeli nie widziałeś, to polecam.
No, jakie, jakieś migawki gdzieś tam mi śmignęły, aczkolwiek całego no nie do końca.
Słuchaj, powiedz mi taką rzecz na, na sam początek naszej rozmowy. Kto na ciebie stawiał przed Mistrzostwami Polski w maratonie?
No na pewno trener Hubert, którego serdecznie pozdrawiam i któremu, któremu jestem bardzo wdzięczny za to, że nie zwątpił. No i na pewno drugą osobą byłem ja, no i kupa przyjaciół dookoła, który, którzy widzą, jak dużo daje od siebie, jak dużo Hubert energii w to wkłada, nie pozwala zwątpić, także myślę, że kilka osób by się znalazło. Aczkolwiek no było to bardzo, bardzo wąskie grono.
<laughs> Właśnie chciałem dopytać tutaj pytaniem tak zwanym uzupełniającym, czy ktoś z twoich konkurentów, z twoich przeciwników, z twoich rywali na, na starcie zdradzał takie, wiesz, symptomy tego, że to ty możesz wygrać? Czy padło w ogóle takie zdanie? I już zamykamy temat.
Nie, zdecydowanie nie.
Słuchaj.
Myślę, że w gło-, w głowach mogli mieć tak, że gdzieś tam się poplączę przez parę kilometrów, ale finalnie jednak osłabnie i dobiegnie tam, gdzie jego miejsce.
<laughs> Powiedz, czy bieg zimą w tak trudnych warunkach, no bo grudzień, e, wiesz, wiatr, śnieg, deszcz, temperatura, czy te wszystkie warunki mają wpływ na wynik końcowy w tak trudnym biegu jak maraton?
No zdecydowanie tak. Najbardziej e, przeszkadzającym e, zawodnikiem, jeżeli tak można powiedzieć, no to będzie e, wiatr, no bo ja, jakby się nie było przygotowanym, to ciężko jest przez czterdzieści dwa kilometry stawiać mu czoła. No dodatkowo temperatura, im niższa, tym bardziej organizm musi więcej energii wydatkować, żeby no, dogrzać go. Także no tutaj to na pewno, aczkolwiek my trafiliśmy bardzo dobre te warunki, jeżeli chodzi o temperaturę powietrza. Wiatr mógł być trochę słabszy, ale no nie ma co narzekać. Ważne, że było w ogóle gdzie wystartować. Szkoda, że trasa była taka troszkę trudna. No niemniej formę można było sprzedać. Stanęliśmy wszyscy w jednym miejscu, szykowaliśmy się do jednego startu. No i wyszło bardzo dobrze.
Słuchaj, ja nie bez kozery cię pytam o, wiesz, o te sekundy, które przy tak długim biegu wydawało, wydawać by się mogło, że są nieistotne, ale każda sekunda i ułamek sekundy jest ważny. Słuchaj, ja przyjrzałem sobie w internecie na Wikipedii wyniki znanego, utalentowanego i bardzo utytułowanego naszego maratończyka. Nie wiem, czy znasz takiego, takiego gościa jak Henryk Szost. Słyszałeś pewnie, znasz Henryka.
Tak, znam, znam.
No ja sobie przyjrzałem sobie tutaj, żeby mieć jakby odniesienie do tego, jaki wynik ty odniosłeś i jakie są wyniki w Polsce u różnych zawodników. No i tak sobie znalazłem poza jednym wynikiem w Japonii bodajże takim no absolutnie kosmicznym, tam dwa zero siedem z kawałkiem. Henryk Szost miał tylko jeden wynik lepszy od tego, co zrobiłeś w Polsce na wielkich zawodach. Gdy były to Igrzyska Olimpijskie w Londynie, to było dwa dwanaście dwadzieścia osiem, ty teraz miałeś dwa dwanaście pięćdziesiąt osiem. Później u Henryka to już było, wiesz, ostatnie Mistrzostwa Europy dwa osiemnaście i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię o wielkich imprezach, tak? Powiedz, czy ty po tych Mistrzostwach Polski z automatu otrzymałeś minimum olimpijskie i jako mistrz Polski, bez względu na to, czy zabrakło ci dziesięciu, czy piętnastu, czy dziewięćdziesięciu sekund, jedziesz na olimpiadę?
Nie, nie. Światowy Związek I A F wydał decyzję w tym roku, że jeżeli nawet rozgrywają się trialsy, czyli w danym państwie wszyscy zawodnicy stają na jednej imprezie i rywalizują, to warunkiem jest wynik uzyskany poniżej kwalifika-, poniżej kwalifikacji, jaka została ustalona, czyli dwa jedenaście trzydzieści.
No u nas zabrakło osiemdziesiąt osiem sekund, więc kwalifikacji nie ma i na pewno na wiosnę próbujemy raz jeszcze znaleźć bieg, w którym będzie grupa, z którą będzie można się zabrać, no i przebiec ten maraton tak jak był plan w tym roku.
Słuchaj, tak podokumentowałem sobie ten temat i tak nie bez kozery cię tutaj męczę, bo chciałem się powołać na naszych zawodników, którzy utrzymali to, otrzymali to minimum olimpijskie w tym roku i słuchaj, wyobraź sobie, że nigdzie nie znalazłem. Znalazłem na stronie, już ci mówię, maratończyk kropka p l z trzydziestego pierwszego stycznia, że z Polski na dzi- dzień dzisiejszy, czyli yy, tamten dzień, ostatni dzień stycznia, prawo do startu na igrzyskach w maratonie ma tylko Karolina Nadolska. Czy ty znasz któregoś z twoich kolegów, który ma takie minimum?
Nie, no żaden nie ma z mężczyzn, z kobiet też w sumie poza Karoliną nikt nie ma tego minimum, no bo nikt nie pobiegł poniżej wskaźnika dwa jedenaście trzydzieści, a wśród kobiet poniżej dwa dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Więc wszyscy, yy, wszystkim zostaje tak naprawdę jedna szansa na wiosnę, bo minimum można robić do końca maja, więc yy, myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze raz wszyscy staniemy na jednej linii startu. Myślę, że już nikt nie będzie liczył na to, że w Polsce będzie zrobiony jakiś maraton i ściągnięta grupa pacemakerów czy innych zawodników, którzy również będą chcieli zrobić kwalifikację olimpijską, tylko wszyscy będą starali się wyjechać gdzieś za granicę. Tam będzie na pewno to dużo pro-, prostsze.
Słuchaj, no, słuchaj, no właśnie tutaj jakby dochodzę do głównego pytania. Czy twoim zdaniem, jeśli chodzi o akurat ten wątek, czy twoim zdaniem może zdarzyć się w Polsce tak, że nikt nie będzie miał minimum olimpijskiego i nikt nie pojedzie reprezentować Polski w biegu maratońskim na olimpiadzie?
Nie, myślę, że, że nie. Nie będzie takiej sytuacji. Jeżeli będzie tylko możliwość wystartować, zmierzyć się z tym dystansem, to ze swojej strony, jeżeli zdrowie do-, dopiszę, a robię wszystko, żeby tak było, i jeżeli treningowo wykonam wszystkie założenia, w co też wierzę i staram się to robić, to myślę, że będę pierwszym z zawodników chętnych do tego. I myślę, że debiut czeka Krystiana Zalewskiego. No i inni, inni chłopacy też na pewno będą się starać, ale myślę, że nie będzie takiej sytuacji, że reprezentant Polski nie stanie na linii startu na Igrzyskach Olimpijskich.
Słuchaj, ten temat,
Ze swojej strony deklaruję na pewno, że zrobimy wszystko.
słuchaj, trzymam za ciebie kciuki i myślę, że cała społeczność biegowa trzyma za ciebie kciuki. Słuchaj, temat, temat trudny, techniczny, słuchaj, przyszłościowy, olimpijski. Zamykamy w tym momencie, nie uprzedzajmy faktów, tak? Sytuacja jest trudna, wiadomo, że cały świat się teraz zamyka, więc miejmy nadzieję, że w ogóle zawody w przyszłym roku odbędą się na wiosnę. Słuchaj, ja chciałem z tobą pogadać chwilę o komunikacji. Tak, przejrzałem sobie, przejrzałem sobie profile głównych maratończyków w Polsce i sobie porównałem to do, do, do różnych sytuacji z dziedziny tenisa, bo w tenisie się specjalizuję tak przez przypadek. Tenisiści bardzo często sobie, słuchaj, gratulują różnych zwycięstw, wspierają się, nawet jak ktoś tam kogoś komentuje, to, to, to ta społeczność widać, że żyje. Nawet w tenisie zawsze twój przeciwnik, pomimo że jest twoim kumplem, zawsze może być twoim najgorszym wrogiem, jak stanie po drugiej stronie. Pomimo tego e, wygląda to fajnie. Powiedz mi, dlaczego ja nie znalazłem na żadnym profilu twojego, twoich konkurentów zdania gratulacji dla obecnego mistrza Polski?
No, po prostu gratulacje po, po zakończonej imprezie lub telefonicznie, to w taki, w taki sposób.
Kto do ciebie zadzwonił? Który z mistrzów w maratonie?
No to Tomek Grycko na przykład zadzwoni, pogratulował, więc to było bardzo miłe. A pozostali chłopcy, no to na, na miejscu, w Olesnie. Po biegu gratuluję, gratuluję, dobry wynik, fajny bieg, super forma. Także słowa takie padały z ust i, i tyle. Czy to na, na profilu społecznościowym chwalić się, ta, no chwalić, składać gratulacje, to może trzeba po prostu wpaść na to, może czasu się nie ma.
Słuchaj, no z, z pewnością nie ma czasu, tak, bo to trudno znaleźć czas, żeby napisać taki post z gratulacjami. Ja widziałem, że ty gratulujesz tam swoim przeciwnikom dosyć często, bo twoja komunikacja w social mediach zmieniła się, za chwilę do tego wrócę. Ja nie bez kozery o to pytam, bo w naszych sportowych podcastach, które pewnie znasz, słyszałeś o Run Forestie, o Suchym Torze. Ja wykułem taką teorię, że coś, co się nie wydarzy w social mediach, które jakby są integralną częścią naszego życia, to właściwie w rzeczywistości się nie wydarzy. Pomimo tego, że ktoś gratuluje, to tak naprawdę w sferze publicznej to się nie wydarzyło, dlatego o to pytam. Ja zauważyłem taką drastyczną zmianę, słuchaj, w twojej komunikacji. Jakieś pół roku temu ty przestałeś, przestałeś pisać, słuchaj, z perspektywy porażki, przegranej, nie wyszło mi. Przestałeś się użalać na, na, nad tym, że coś ci nie poszło, że nie zająłeś, nie zająłeś pierwszego miejsca. Nagle zacząłeś pisać o tym jako drodze i przygodzie, że to jest tylko element, ta Komunikacja z takiej negatywnej, takiej dołującej zmieniła się w pozytywną, rosnącą. Powiedz mi, czy ta mentalna zmiana wpłynęła na twoje wyniki, twoje samopoczucie jako sportowca i na szybkość osiągania celów, no bo cele są no, dosyć mocno wyśrubowane.
E, tak, tak, zdecydowanie jak zmieniłem, no dość długo Hubert stara mi się to e, przekazać, że im szybciej będę zapominał o czymś, co było i wprowadzał się w dobry nastrój, no tym łatwiej będzie mi stawiać sobie nowe cele, jakieś nowe punkty, które muszę osiągnąć. No i tak naprawdę zacząłem robić. No co z tego, czy wygrałem, czy nie wygrałem, czy dobiegłem piąty, ósmy. Ważne, żebym dał z siebie sto procent, maksa jakiego mogłem. No i wystarczyło to na tyle. No nie zawsze będzie się wygrywać i osiągać się to, co się chce. Na pewno warto być z siebie zadowolonym, jeżeli się dało z siebie wszystko i nie można sobie nic zarzucić. Ja zawsze starałem się dawać z siebie wszystko i staram dalej, aczkolwiek to, co kiedyś sobie myślałem, a to, co teraz sobie myślę po biegach, no to po, po zawodach czy treningach nawet, no to różni się od siebie.
Ja chciałem właśnie tutaj, wiesz, do, doprecyzować, wiesz, bo to jest, to jest ważne, ten, ten mindset, tak, te, to nastawienie psychiczne przed startem, czy to, wiesz, drastycznie wpływa na, wiesz, na wyniki, no bo w tenisie się mówi, zawsze myśl pozytywnie, nawet jak przegrywasz sześć zero i grozi ci drugie sześć zero i wracasz rowerem do domu, tak zwanym, to i tak myśl pozytywnie. <laughs> A ja zauważam, wiesz, widzę, wiesz, to takie użalanie się, którego ty się pozbyłeś i chciałbym zapytać, czy to skróciło twoją drogę do Mistrzostwa Polski, właśnie to pozytywne nastawienie do wszystkiego, co robisz.
Może tak było. Na pewno wpływ na to ma trening, który wykonałem, przyswoiłem. Z Hubertem pracujemy trzy lata i y, pierwsze te dwa lata to jakby jeszcze próbowaliśmy, co służy, co nie służy, po jakich treningach się czuję dobrze, po których y, mniej.
Abstrahu-
Y, no i coś tam się <laughs> wyeliminowało, coś się dodało. Ja zacząłem y, też trochę medytować sobie dwa, trzy razy w tygodniu. Y, próbuję się wyciszać, dość mocno zadbałem o regenerację, tak pilnuję godzin spania, nie zarywam nocy. W kuchni też proste, ale dania, które mi służą. Także dużo jest takich zmiennych, które na siebie zaczęły wpływać i które zacząłem bardziej stosować. W sensie no, to, to już jest mój nawyk, a nie to, że muszę o tym myśleć. Tylko robię to z automatu.
Myślisz o tym myśleć, dokładnie. Powiedz, ile liczyłeś, ile razy musiałeś przegrać, żeby ostatecznie wygrać? Dużo.
Nie, nie liczyłem, nie liczyłem, ale bardzo, bardzo dużo nawet.
Bardzo dobrze. <laughs> Powiedz, powiedz mi taką rzecz, kto jest twoim trenerem i dlaczego Hubert Duklanowski?
Właśnie Hubert Duklanowski dlatego, że w dwa tysiące szesnastym roku trenowałem jeszcze z trenerem Zbigniewem Białym. On był moim pierwszym trenerem, którego pozdrawiam serdecznie, jeżeli nas słucha bądź będzie słuchał. No i tak stanąłem w miejscu, już nie było żadnej, żadnej poprawy, ten trening był przewidywalny, ja wiedziałem, co będę robił w poniedziałek, co będę robił w środę, co będę robił za tydzień czy za miesiąc. Także już to sta-, stało się takie dla mnie dość yy, niewygodne. Jakby wolę nie wiedzieć, co mnie czeka yy, i na co się muszę przygotować.
No tak.
Więc szukał, szukałem trenera, do którego mogę pójść. No i usłyszałem o Hubercie, który jest kontrowersyjnym trenerem. Yy, o, nie, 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 nie postępuje według schematu, który no, jest zauważalny w szkole treningowej polskiej.
Stąd moje pytanie.
No i stwierdziłem, że jest młody, nie boi się wyzwań. Z opowieści po prostu ludzi, których wtedy słuchałem. No i stwierdziłem, że dobra, to może być coś fajnego. Słyszałem, że, że jest bardzo ciężko się do niego dostać, że trzeba, nie wiem, zasłużyć sobie na to, albo trzeba zostać wybranym, może tak. <laughs> Więc jakby napisałem. Pierwsze nasze spotkanie to w ogóle było na Agrykoli. Ja biegałem w jakimś długim dresie zimowym, to była, nie wiem, temperatura około piętnastu stopni. Hubert mówi, że żebym zszedł z stadionu, bo po, po, po stadionie się nie truchta, gdzie biegałem wtedy piętnaście kilometrów, tam po trzy czterdzieści pięć jakiś zakres, w dresie zimowym, więc tak śmiał się ze mnie, śmiał. Ale finalnie później jak napisałem do niego, zgodził się, przyniosłem zeszyty treningowe, które miałem, co chyba też yy, wpłynęło na moją korzyść, bo z tego co wiem, nie wszyscy zawodnicy prowadzą dzienniczki treningowe. No i myślę, że tutaj jakoś się yy, uzupełniliśmy. Jemu czegoś brakowało, tak.
Kontrowersyjny, kontrowersyjny trener, niepokorny zawodnik, Mistrzostwo Polski. Kamil, dopytując tutaj jeszcze o Huberta Duklanowskiego, my wszyscy wiemy, że on ma trudny charakter. Ja z nim pracuję trochę dłużej niż, niż wy pracujecie na tym, no ale ja na szczęście słuchaj, nie celuję w Mistrzostwo Polski w maratonie i, i w Olimpiadę, no dzięki Bogu. Słuchaj, kiedy, chociaż nie, kiedy to jest, to jest złe pytanie. W jednym z wywiadów powiedziałeś, że celujesz w wynik dwa zero siedem. Kiedy?
Celuję w wynik poniżej dwóch siedem.
O!
Nie, nie wiem, czy to się uda osiągnąć, czy nie. Na pewno będę maksymalnie pracował, ile się da i co z tego wyciągnę, zobaczymy. Widzę po prostu, że czy biali, czy Japończycy mogą biegać szybko, poniżej dwóch siedmiu, poniżej dwóch sześciu, więc myślę, że niczego mi nie brakuje. Mam serce do walki, chcę ciężko trenować, nie boję się treningu, nie biorę się, nie boję się wyzwań. Życie podporządkowałem bieganiu. Chcę się w tym realizować i mam nadzieję, że jak najdłużej będę mógł to robić. Chcę dawać ludziom radość, staram się, staram się być po prostu zwykłym człowiekiem. No i myślę, że jest to wszystko możliwe.
Słuchaj, słuchaj, sky is the limit.
Wierzę w to bardzo.
To wszystko jest możliwe, wszystko zaczyna i kończy się w głowie. Eee...
I po drugie, Hubert ma też bardzo obszerne marzenia.
O.
Nie boi, nie boi się marzyć i mówić o tym otwarcie. Więc ja całego siebie oddaję, wierzę w misję, którą podjęliśmy, naszą wspólną drogę i oby nam się, obyśmy to zrobili.
No i dobrze, słuchaj, chciałem z tobą poplotkować na temat Huberta, ale to nie jest ani czas, ani miejsce. Ty jesteś w, w namiocie tlenowym w Saint Moritz, odpoczywasz, regenerujesz się, więc yy, na plotkowanie z Huberta przyjdzie czas, gdy spotkamy się na żywo w Run Forest Podcast i sobie wtedy po, pożartujemy. Yy, powiedz, czy pierogi już ulepione, czy kapusta gotowa, czy barszcz jest zrobiony, jak wyglądają przygotowania maratończyka do świąt?
Pierogi, uszka i kapusta jutro, wszystko jutro w środę.
<laughs>
E, Ciasto jest na razie zrobione, więc już jakiś tam krok jest poczyniony. A w chwili obecnej to moje przygotowanie wygląda tak, że odpoczywam. Przez blisko trzy tygodnie zrobiłem czterdzieści kilometrów, co jest moim naprawdę rekordem. Więc głównie staram się tak, obijać, wykorzystywać namiot, zakupy porobione, dom posprzątany, także to mam poodhaczane. A wszystkie takie kuchenne sprawy będą jutro. Święto spędzamy w Mławie u mojej narzeczonej rodziny, więc tam dopiero na miejscu będziemy starali się pomagać jak możemy.
Słyszałem ryk Choppera, prawdopodobnie podjechał Hubert Duklanowski, więc słuchaj, kończmy tę rozmowę, bo jak on się rozgada, to wiesz, to godzina, dwie będą za mało. Szanowni Państwo, drodzy widzowie i słuchacze, mieliśmy okazję porozmawiać z mistrzem Polski w maratonie, Kamilem Jastrzębskim. Kamil, bardzo Ci dziękuję, regeneruj się, odpoczywaj, zdrowych świąt, wszystkiego dobrego nowego w nowym roku, no i spełnienia tych marzeń, o których Ty marzysz, Hubert, cała biegowa Polska i my tutaj w programie. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Super. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, wesołych świąt również życzę i do usłyszenia, mam nadzieję wkrótce.
Pozdrowienia, trzymaj się.